Witam wszystkich oglądających bardzo serdecznie na kolejnym wywiadzie z cyklu Znani nam nieznani. Dziś moim gościem jest aktor i reżyser Marcin Hycnar.
Witam.
Witam pana bardzo serdecznie, dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Ja dziękuję.
Panie Marcinie, czy jest coś w panu jeszcze z Małego Księcia? Ma pan coś w sobie z tej postaci?
<laughs> No, myślę, że <laughs> chyba zawód, który sobie wymyśliłem i który uprawiam, no, jakby wymaga tego, żeby zachować w sobie pewną dawkę, powiedziałbym, naiwności w oglądaniu świata, to znaczy zadawania wciąż pytań takich podstawowych i takiego dziwienia się temu, co naokoło.
Mhm. I chyba tej wrażliwości, którą też miał Mały Książę.
No tak myślę, tak myślę.
No właśnie od tej roli wszystko się zaczęło. To w zasadzie była pierwsza taka duża rola na profesjonalnych deskach teatralnych, jaką pan zagrał w swoim życiu. To było duże przeżycie dla dwunastolatka?
No ogromne, ogromne, niesamowite. To znaczy to było właściwie przeżycie, które ukształtowało wtedy moje dzieciństwo, ale tak naprawdę z perspektywy czasu to moje życie. To znaczy gdyby nie Mały Książę, to pewnie jakąś drogą inną bym trafił do teatru. Ale na pewno fakt, że zagrałem w tym musicalu w wieku lat 12, sprawił, że wydarzenia no, posypały się lawinowo i właściwie w przeciągu roku już byłem tak pochłonięty przez okołoteatralne wszelkie zjawiska, że nie było wyjścia później.
Mhm. A kto pana pchnął w tę stronę? Rodzice, jakaś nauczycielka, czy sam pan chciał?
Nie, wie pan, jakoś jeżeli chodzi o samego Małego Księcia, to pamiętam jakiegoś letniego poranka chyba moja mama usłyszała w radio, że jest organizowany casting do Małego Księcia właśnie, do roli tytułowej. Zadzwoniłem do teatru, byłem pierwszym chłopcem, który się zgłosił odpowiedział na ogłoszenie. I tak to wyszło, ale nawet nie tyle mama mnie namawiała, co po prostu poinformowała, że usłyszała, a potem już wziąłem sprawy w swoje ręce. Natomiast rodzice zawsze mnie bardzo wspierali w tych moich wyborach.
Mhm. I na początku podejrzewam, że trochę jak się jest dzieckiem i gra w różnych spektaklach, to traktuje się to trochę jak zabawę. A później, gdy zaczął pan myśleć na serio o tym aktorstwie, nikt nie chciał pana zniechęcić, że to niepewny zawód, że nie warto iść w tę stronę?
Zniechęcić nie. Oczywiście, że byli ludzie, którzy opowiadali mi też o trudach tego zawodu. No, co tu dużo mówić, widziałem je też w takim codziennym życiu, bo kiedy po Małym Księciu zacząłem, nie wiem, grywać w Teatrze Młodego Widza, gdzie aktorzy tak nieco ofowo, powiedziałbym, produkowali bajki dla dzieci. To owszem, widziałem, z jakimi to życie aktora wędrowne się wiąże no, wyrzeczeniami, problemami codziennymi. Rodzice też pytali, czy ja jestem przekonany, czy nie obawiam się, bo przecież nie tak łatwo się przebić i zaistnieć i coś osiągnąć w tym zawodzie.
Ale nigdy to nie było w takich kategoriach zniechęcania, nie powiedziałbym.
A nie wydawało się panu, że na przykład niewymawianie R czy brak umiejętności śpiewania może spowodować, że odpadnie pan w przedbiegach?
No obawiałem się, o ile, znaczy obie rzeczy, o których pan powiedział, oba felery, tragedie mojego dzieciństwa, starałem się jakoś naprawić i o ile z R w miarę możliwości się udało, drobnym zabiegiem chirurgicznym i wizytami u logopedy, to o tyle nieumiejętność śpiewu, jestem jej konsekwentny i powiedzmy, że aktualnie nie udzielam się publicznie, nie biorę za to pieniędzy, że tak powiem.
Mhm. <laughs> No i później wylądował pan w Akademii Teatralnej w Warszawie i pan w jednym z wywiadów przyznał, że dla kogoś, kto nie jest na stałe w tej akademii, ktoś, kto wchodzi z zewnątrz, to może ta szkoła wydawać się, że jest trochę domem wariatów. Dlaczego?
No jak najbardziej, wie pan, wchodzi się niby do wyższej uczelni, w której kształcenie kończy się zdobyciem tytułu magistra. Ale tak naprawdę wszyscy wrzeszczą na korytarzach, trzaskają drzwiami, wie pan, biegają, chodzą w jakichś dziwnych ubrankach. No myślę, że nie jest to poważna w tym sensie instytucja.
Mhm. Pan kończąc szkołę teatralną zdobył nagrody na Festiwalu Szkół Teatralnych w Łodzi, między innymi za wybitną osobowość sceniczną, czy najbardziej elektryzującą postać męską. Czy pomyślał pan sobie wtedy, że teraz to już będzie z górki i że praca na pewno się znajdzie, skoro tak mnie wyróżniają jeszcze, gdy de facto jestem w szkole teatralnej?
Ja miałem to szczęście, że jeszcze w szkole spotkałem ludzi, od których wiele zależało i którzy ułatwili mi ten start w teatrze. To znaczy myślę o Agnieszce Glińskiej i panu dyrektorze Janie Englercie, którzy, no tak jak mówię, jeszcze na drugim roku zagrałem w 2 Maja w Narodowym. Kiedy byłem na czwartym roku, zagrałem w Kosmosie u Jerzego Jarockiego i już miałem, że tak powiem, obietnicę etatów w teatrze.
Mhm.
W związku z czym sam moment Festiwalu Szkół Teatralnych w Łodzi, o którym pan mówi, był oczywiście szalenie miłym wydarzeniem i ilość tych wyróżnień, która na mnie spadła wówczas, no, powodowała u mnie ogromne wzruszenie. Natomiast nie miałem takiego lęku, który, wiem, zdaję sobie sprawę, towarzyszy większości moich kolegów.
No właśnie, jeszcze w czasie szkoły teatralnej grał pan w Teatrze Narodowym, później został pan etatowym aktorem Teatru Narodowego. I co dziś dla pana znaczy być aktorem Teatru Narodowego? Bo brzmi to bardzo tak pompatycznie, też doniośle, a co to dla pana znaczy?
Wie pan, to tak na co dzień to robić swoje. No, nie, myślę, że nie ma wielkiej różnicy bycia aktorem Teatru Narodowego w byciu aktorem Teatru Polskiego, nie wiem, współczesnego, powszechnego. Oczywiście ta nazwa jakoś nobilituje, powiedzmy. Może kwestia dotacji ministerialnej jest jakoś odróżniającą ten teatr od innych. Ale wydaje mi się, że w takim codziennym życiu no, i tak od decyzji dyrektora artystycznego zależy repertuar, który gramy.
Więc nie sądzę, by aktor Teatru Narodowego miał jakiś wymierny wpływ na narodowość tej właśnie sceny w tym aspekcie artystycznym. No poza tym, że jakąś taką czuję się wyróżniony i jakiś taki zobligowany, nie wiem, do w miarę poprawnego mówienia czasem, nie wiem.
Mhm. W jednej z recenzji Tanga Jarockiego, w którym pan zagrał, przeczytałem: Marcin Hycnar wkrada się cichaczem do teatralnego panteonu, udowadniając, że jest równorzędnym partnerem dla takich scenicznych wybitności jak Frycz, Englert czy Czapołowska. Teatr Narodowy staje się świadkiem narodzin młodego adepta sztuki teatralnej, Boga Hycnara. Chyba miło słyszeć takie słowa.
No bardzo miło, no wiadomo, że to każdy aktor jest istotą próżną i to łechce ego.
Ma pan też na swoim koncie dwa Feliksy Warszawskie, czyli chyba z teatralnych nagród, które można dostać w Warszawie, to najważniejsze nagrody.
Mhm.
Czy takie nagrody pana bardziej mobilizują, czy trochę rozleniwiają?
Chyba nie mają wpływu ani w jedną, ani w drugą stronę. Myślę, że to są po prostu bardzo, bardzo przyjemne momenty, kiedy nagrody się otrzymuje w ogóle, a ta nagroda jest o tyle specyficzna, że jest przyznawana przez kolegów aktorów, to znaczy przedstawicieli środowiska. Myślę, że akurat w tym konkretnym środowisku, w tej społeczności, jednak na co dzień kierującej się zazdrością, powiedziałbym, i zawiścią, nie oszukujmy się, no bo taka specyfika zawodu, że jeśli ktoś dostanie rolę, to ja nie dostanę, jeśli ja dostanę, to mój kolega nie.
Mhm.
No więc ta rywalizacja istnieje oczywiście. No, otrzymać nagrodę przyznaną przez kolegów aktorów, coś, co jest czymś miłym, coś znaczy dla mnie. Natomiast zazwyczaj te nagrody są jakoś odległe od premiery dzieła, które ewentualnie nagradzają, w związku z czym no, nie mają takiego wymiernego wpływu na tę konkretną realizację. Ja zazwyczaj już jestem, kiedy odbieram jakąś nagrodę, jestem w zupełnie innym miejscu artystycznym, więc tak naprawdę robię swoje, zapalam się do nowych projektów.
Mhm.
Nie sądzę, by nagrody jakoś mnie rozleniwiały. Czy dodają skrzydeł, też bym nie przesadzał. No, są po prostu miłym dodatkiem.
Mhm. W tym roku na Feliksach nie mógł się pan pojawić, bo był pan ze spektaklem Nosferatu w Nowym Jorku. Spektakl też graliście i we Francji, w Wielkiej Brytanii, i w Australii. Czy inaczej na ten spektakl reaguje zagraniczna publiczność?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Bardzo, bardzo ciekawe to było, szczególnie ponieważ w niedużej odległości czasowej byliśmy w Londynie i w Paryżu. I to były, miałem wrażenie, dwie zupełnie różne produkcje i jeżeli chodzi o odbiór właśnie.
Mhm.
Znaczy w Anglii, gdzie właściwie no, Drakulę Brama Stokera śmialiśmy się, że przywozimy drzewo do lasu, to znaczy, że to jest ich historia tak naprawdę, ich mit.
Mhm.
I tam, powiedziałbym, spotkało się to w związku z tym z chłodnym przyjęciem, natomiast francuska publiczność uwiedziona przede wszystkim wizualną stroną, myślę, tego spektaklu. Mówię o scenografii, oprawie świetlnej, dźwiękowej.
no, popadła w taki może nieco egzaltowany zachwyt.
Mhm. Aktorzy często opowiadają o tej wymianie energii z publicznością, o tym, że w zależności od tego, jaka jest publiczność danego dnia, inaczej się gra. I ja zawsze zastanawiałem się, jak aktor to czuje, bo czasem nawet tej publiczności nie widać, bo światła są tak skierowane na scenę, że tej publiczności nawet nie widać. Jak pan odczuwa to, czy publiczność daje tę energię, czy jej nie daje?
Wie pan, no, najwymierniejsze są reakcje publiczności po prostu. Czy to są śmiechy, czy to są wzruszenia, czy to są nerwowe kręcenia się na krzesłach, pokasływania. To wszystko no, jakoś się czuje. Jednak jeżeli przemawia się w grupie ludzi, to widać po ich zachowaniu, po ich mini ruchach, gestach, to czy są skupieni na tym, co ktoś mówi, czy też nie, czy są rozproszeni, czy uczestniczą w tym, czy nie. I tak samo jest w teatrze. My jesteśmy tym bardziej wyczuleni na wszelkie, jak mówię, szepty, szmery, poruszenia, ale i czujemy to, kiedy widz jest razem z nami w historii, kiedy kolejne, nie wiem, kwestie, wątki, puenty nagle go zaskakują albo powodują jakąś wymierną reakcję.
Mhm. Panu zdarza też się stawać po tej drugiej stronie, czyli reżyserować spektakle. I jak rozmawiam tutaj z aktorami, praktycznie większość przyznaje, że chciałaby kiedyś sięgnąć właśnie reżyserii i reżyserować, tylko wydaje mi się, że to nie jest jeszcze dobry moment, to jeszcze nie jest ten moment. Jak pan zorientował się, że to jest dobry moment na to, żeby rozpocząć reżyserowanie?
Wie pan, to jest tak, że ja reżyserią amatorsko parałem się jeszcze przed szkołą, to znaczy w grupie teatralnej, o której pan wspomniał, udzielałem się wszelako, to znaczy począwszy od pisania własnych tekstów, przez granie w nich rzecz oczywista, ale również reżyserowanie siebie, swoich kolegów, współreżyserowanie. Potem, kiedy zdałem do szkoły teatralnej na mój pierwszy wydział, wydział aktorski, pomyślałem, że mam dosyć brania odpowiedzialności za całość, że wolałbym się skupić na swoim własnym poletku i sobie je uprawiać. I po kilku latach w tym zawodzie zatęskniłem za tą odpowiedzialnością, za coś więcej, dlatego że będąc aktorem jednak siłą rzeczy jest się puzzlem w układance reżysera, który buduje spektakl, to znaczy częścią świata przez niego wymyślonego, tak poprowadzonego, jak on sobie tego życzy. No, z czym oczywiście w zależności od reżysera ten udział aktora jest mniejszy lub większy. Ja jestem za tym, żeby aktor jednak był współtwórcą spektaklu. Różnie to bywa. Natomiast no, siłą rzeczy za całość jest odpowiedzialny reżyser. I po prostu mówiąc krótko, zatęskniłem za tym, żeby opowiadać swoje historie, żeby pokazywać swoje światy, żeby zapraszać ludzi do swoich bajek, żeby im mówić o rzeczach, które ja uważam za istotne w taki sposób, jaki dla mnie wydaje się atrakcyjny.
Mhm. A trudno jest wyjść z roli aktora i wejść w rolę reżysera? Czy to się jakoś uzupełnia, pomaga sobie?
Nie wiem, czy jest trudno. Ja na razie obserwuję same zalety takiego dwutorowego działania. To znaczy na pewno, i to było od początku jasne, że doświadczenie aktorskie pomaga i pomaga mi również w porozumiewaniu się z aktorem. To znaczy znajomość mechanizmów, jakimi się dochodzi do pewnych rzeczy, budowania roli, potrzeba czasu, nie wiem, prób, improwizacji, ale też rzetelnych ustaleń pewnych rzeczy. Jakby znajomość tego całego backgroundu szalenie się tu przydaje i pomaga na jakieś takie pozawerbalne porozumienie z aktorami. Ale coraz częściej też obserwuję u siebie, i to jest dla mnie zaskakujące, bo tego się początkowo nie spodziewałem, że moje doświadczenie reżyserskie, które zaczynam zdobywać, jakoś wpływa na moje działania aktorskie. W takim sensie, że na przykład będąc teraz po stronie rampy, po tej stronie, gdzie należy grać i proszę bardzo proponować, rozumiem niektóre zabiegi reżysera, które dla mnie jako aktora odpowiadającego tylko za swoją postać i za swoją partię nie są najszczęśliwsze, czy też wydają się niesłuszne z punktu widzenia mojej postaci, ale jestem w stanie coraz częściej, nie zawsze, przerzucić uwagę na drugą stronę rampy i zrozumieć, staram się zrozumieć, dlaczego reżyser właśnie tak postępuje, na przykład dlaczego właśnie takie skróty proponuje, albo dlaczego tę scenę chce wyrzucić w ostatecznej wizji przedstawienia i tak dalej, i tak dalej. No więc jakąś taką chyba dozą empatii większą darzę reżyserów od tego czasu, kiedy sam uprawiam ten zawód. Tak, empatia to jest chyba dobre słowo i zdaję sobie sprawę, że nie tak łatwo jest coś stworzyć i wymyślić, więc chyba z większym szacunkiem.
Mhm. A nie myślał pan o wyreżyserowaniu czegoś ze sobą w roli głównej?
No wie pan, pewnie przyjdzie taki moment, ale to tu powiem tak jak koledzy, z którymi pan rozmawiał, że to jeszcze nie ten czas.
<laughs> Jednak działa pan nie tylko w teatrze, można pana oglądać i na małym ekranie, i na dużym ekranie, ale przede wszystkim wydaje mi się, że można pana słuchać, bo strasznie dużo pan dubbinguje.
Mhm.
Jak zobaczyłem listę produkcji, które pan dubbingował, to tego naprawdę jest sporo. Ktoś panu powiedział, że ma pan dobry głos do dubbingowania i warto iść w tę stronę. Sam pan się zorientował, że coś ciekawego jest w tym głosie?
Nie, to właściwie było jakoś tak przypadkiem. Pamiętam, Cezary Morawski spotkał mnie, jeden z moich profesorów w szkole, któregoś dnia spotkał mnie na korytarzu i powiedział, powiedz przez DOS coś. No i ja coś tam dwa zdania i zaprosił mnie na jakiś pierwszy casting, który przegrałem oczywiście i wytłumaczył mi krótko, na czym polega dubbing, że jak postać zaczyna tu i kończy tu, to jak ja się spóźnię o tyle, to muszę skończyć tyle później. I to była najkrótsza lekcja dubbingu, jaką przeżyłem i najcelniejsza, myślę, najsłuszniejsza. I tak kilka castingów przegranych, potem Gwary przez jakiś czas nagrywałem, aż w końcu przyszedł chyba Shrek trzeci, był pierwszym takim filmem, powiedzmy większym kinowym, w którym udało mi się dzięki nieżyjącej już Joasi Pismur wziąć udział. Zdecydowała się na mnie, to była świetna praca. Potem zrobiłem i z Joasią kilka filmów. I jakoś tak się rozeszło, że może nie najgorzej sobie z tym radzę i coraz więcej osób się zgłaszało do mnie z takimi coraz propozycjami, coraz większa ilość była tych studiów, nagrań, w których mogłem się sprawdzić. Ja to bardzo lubię, bo to jest taka frajda ogromna. Tak naprawdę duża, duża doza wolności i zabawy przed tym mikrofonem.
A trudniej gra się przekazuje emocje samym głosem, bez tej całej otoczki dookoła, tych innych narzędzi, które ma aktor, gdy jest na przykład na scenie czy przed kamerą.
Czasem jest trudniej, czasem jest łatwiej. To ciężko wyczuć, bo z jednej strony no fakt, że wszystko trzeba oddać tylko w głosie, jest się pozbawionym gestu, nie wiem, mimiki, która no tak bardzo wpływa na intencję, prawda? Gest potrafi przecież podważyć zupełnie prawdę wypowiadanego zdania. W związku z czym oczywiście pozbawiony tej całej reszty, muszę wszystko zawrzeć w głosie i to jest oczywiście trudne, ale z drugiej strony no, tego, co ja robię przed tym mikrofonem, nikt nie widzi później, najczęściej, na szczęście, w związku z czym no tak naprawdę mogę tam robić co chcę, a i tak efekt końcowy jest tylko ten w głosie. Mówię o tym, że po prostu no, czasem faktycznie jakieś sztuczki z mimiką, czy nie wiem, jedzeniem jakichś produktów w trakcie nagrań wpływają na no właśnie fonię i pozwalają osiągnąć efekty, które potem na ekranie są jakieś zaskakujące i ciekawe. No, to jest fajna zabawa.
Mhm. Realizuje się pan na wielu płaszczyznach, spełnia pan marzenia. Wydaje mi się, że na brak pracy nie może pan narzekać. A w jednym z wywiadów pan powiedział, czasami myślę, że chyba urodziłem się za późno. Dlaczego?
Wie pan, bo jakiś taki, mam wrażenie, czasem jestem staroświecki, starodawny, to znaczy jakieś takie w tej pracy, którą uprawiam, która dzisiaj jest tak często utożsamiana z byciem celebrytą i takim zgiełkiem, powiedziałbym, medialnym dookoła tego zawodu, to ja jednak tak staram się być wiernym jakimś zasadom w tym zawodzie obowiązującym, ale raczej kiedyś niż dzisiaj.
Mhm.
I tak sobie uprawiam to swoje poletko, jak mówię, no tak staram się uczciwie. No, mam wrażenie, że czasy, w których żyję, jednak wyprzedzają mnie. To znaczy, że to tempo i nowinki, nowości, no, czasem nie nadążam, stąd taka wypowiedź.
Mhm. Panie Marcinie, to ja w takim razie życzę kolejnych, dalszych sukcesów w uprawianiu tego poletka, dalszej wierności tym zasadom i samych sukcesów.
Bardzo panu dziękuję.
I bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
A Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce podczas kolejnego wywiadu.